Oto Słowo Boże. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 13, wersety od 54 do 58. A przyszedłszy w swoje rodzinne strony, nauczał ludzi w ich synagodze, tak, że się bardzo zdumiewali i mówili, skąd on ma tę mądrość i moc? Czyż to nie jest syn cieśli? Czyż jego matce nie jest na imię Maria, a jego bracia to Jakub, Józef, Szymon i Juda? A jego siostry, czyż wszystkie nie są wśród nas? Skąd więc on ma to wszystko? I byli nim zgorszeni. Lecz Jezus powiedział do nich: nigdzie nie jest prorok bez czci, tylko w swojej ojczyźnie i w swoim domu. I nie uczynił tam wielu cudów z powodu ich niewiary. Błogosławię w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Z Bogiem.